Jezus natomiast udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie. Siostry i bracia, tak zaczyna się kolejna historia, kolejna rozmowa, która będzie przedmiotem naszej dzisiejszej analizy. W ogóle bardzo serdecznie pragnę Was przywitać na tym kolejnym naszym spotkaniu modlitewnym. I teraz wejdźmy w tę rozmowę, przedziwną rozmowę, która najpierw będzie rozgrywała się między Jezusem a Żydami, uczonymi w piśmie, a następnie między Jezusem a kobietą. Mamy tutaj do czynienia z bardzo napiętą sytuacją, w której jakby śmierć wisi w powietrzu. Jezusowi przyprowadzono kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie. I tutaj mamy właśnie punkt wyjścia do rozmowy z uczonymi w piśmie. Istniało bowiem takie prawo, prawo linczu, nazwijmy to, które było tolerowane także przez Rzymian. Kiedy jakiś człowiek występował przeciwko prawu religijnemu, na przykład poprzez bluźnierstwo, czy poprzez właśnie chociażby cudzołóstwo, to wówczas dozwolone było, aby tego człowieka ukamienować, ukarać śmiercią. A zatem mamy tutaj sytuację bardzo niewesołą dla tej kobiety. Można było ją natychmiast ukamienować, bez osądzania. Właśnie na tym miejscu, gdzie ją pochwycono. Ale uczeni w piśmie przyprowadzili ją do świątyni, do Jezusa, tam gdzie w tej świątyni Jezus nauczał. Tutaj widzimy już taką pierwszą przebiegłość tych Teologów, tych Żydów, tych faryzeuszów. Przyprowadzają do Jezusa kobietę po to, aby wykorzystać taką świetną okazję, jakąś sposobną, aby postawić teraz Jezusa w sytuacji bez wyjścia. Mają bardzo chytry plan. Mówi o tym nawet sam ewangelista, kiedy cytuje uczonych w piśmie i faryzeuszów. Posłuchajmy. Nauczycielu, tę kobietę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Koniec cytatu. Tak, widzimy nawet z tego fragmentu Ewangelii, że mówią to Żydzi, aby wystawić go na próbę, żeby potem go oskarżyć. No bo jeżeli Jezus powie tak, trzeba ją ukamienować w imię prawa, no to jakby podetchnie to wszystko, co wcześniej głosił, całe to wielkie miłosierdzie wobec człowieka. W imię prawa wyda surowy wyrok na tę kobietę i okaże się być niemiłosiernym. Ale jeżeli powie, że nie, no to złamie znowu przepis prawa. No jak to? Jakby zaakceptuje to cudzołóstwo. <clears throat> Czyli pod płaszczykiem obrony prawa faryzeusze chcą złapać Jezusa w pułapkę. I to bardzo dobrze przemyślaną. Tak naprawdę to nie chodzi o tę kobietę, tylko o Jezusa. Kobieta jest niestety jakby środkiem do celu. Stanowi jakby przedmiot rozgrywki. Jest upokorzona. Nie ma nawet prawa głosu. Nie ma prawa, aby się bronić. Ona nic nie mówi. Ona nawet nie ma imienia. Zostaje tak przywleczona do Jezusa. Właściwie już jest skazana na śmierć, tylko ta śmierć jest odwleczona w czasie. No, ale możemy wczuć się w jej sytuację. Nie dość, że właściwie śmierć jest tuż na widnokręgu, to jeszcze jest tak bardzo upokorzona, potraktowana jako środek do osiągnięcia jakiegoś innego celu. Można by tu zapytać, no dobrze, a gdzie jest mężczyzna? Przecież jeżeli ta kobieta popełniła cudzołóstwo, to nie sama. Gdzie jest ten mężczyzna?
Istniało też prawo, że taki mężczyzna mógł również zostać ukamienowany. No, prawdopodobnie uszło mu to na sucho, może był Rzymianinem, żołnierzem rzymskim, tego nie wiemy. Mężczyzny nie ma w tym wszystkim. A kobieta, no niestety, znowu jest w tej gorszej sytuacji. Tak, niestety, bo często w starożytności, też w Piśmie Świętym widzimy, że kobieta jest w o wiele gorszej sytuacji niż mężczyzna. Pozwólcie, że posłużę się dzisiaj tak szczególnie pewnymi cytatami z takiego słownika Dictionnaire Jésus, słownik Jezus. Tak trzeba by oddać tytuł tejże pozycji. Ten słownik został opublikowany jakieś 3-4 lata temu przez grupę teologów, biblistów ze Szkoły Biblijnej w Jerozolimie. Świetna pozycja, naprawdę. I tam w jednym z haseł jest rozpracowana cała ta historia z tą kobietą cudzołożną. I czytamy tak, posłuchajmy. Czy można sobie wyobrazić sytuację bardziej degradującą i upokarzającą niż ta, w której owa kobieta została rzucona na środek widowni składającej się wyłącznie z mężczyzn? I to z całym bagażem winy, który nosiła. Jej sytuacja przypomina historię Zuzanny, również umieszczoną pośrodku sędziów składających się wyłącznie z mężczyzn. Ona jednak miała przynajmniej imię, miała wewnętrzne piękno, miała oparcie. Czytelnik od początku wie o jej niewinności. Tymczasem ta kobieta, którą przywiedziono przed Jezusa, nie miała niczego innego oprócz swojego grzechu. Paradoksalnie była niejako obrazem samego Chrystusa, którego już wkrótce Żydzi również będą chcieli ukamienować i który także będzie musiał znosić wrzaski otaczających go wrogów. Koniec cytatu. No, paradoksalnie ta kobieta jest jakby obrazem samego Chrystusa, który właśnie już za chwilę będzie także oskarżony o bluźnierstwo i tylko w jakimś dziwny sposób uniknie kamienowania.
Ale wróćmy do tej historii. Co robi Jezus? Jezus milczy i nawet tak spuszcza wzrok. Nie chce patrzeć na to wszystko. Nie chce patrzeć na ludzką nienawiść. Jakby nawet był taki zażenowany, zawstydzony, że można tak niesprawiedliwie postępować. On nie chce patrzeć ani na tych uczonych w piśmie, ani nawet na tę kobietę, właściwie na grzech tej kobiety. On nie chce tego widzieć. Jest to jakiś znak wielkiej delikatności wobec grzesznika. Nie chce patrzeć też w oczy tych bezlitosnych mężczyzn, pastwiących się nad tą kobietą. I w tym słowniku czytamy dalej następujący tekst, cytuję. Nie tylko ta kobieta ma być ocalona w tej historii, lecz także ci, którzy popełnili o wiele cięższy grzech instrumentalnego potraktowania majestatu świątyni dla własnej korzyści. Grzech zastosowania prawa mojżeszowego w sposób przewrotny i użycia tej kobiety jako marionetki. Także nad nimi rozciąga się miłosierdzie Jezusa i być może jest to jeden z najbardziej zdumiewających elementów tej historii. Koniec cytatu. <laughs> No rzeczywiście ci mężczyźni popełnili podwójny grzech. Po pierwsze, zbezcześcili świątynię, przyprowadzając tę kobietę, żeby ją tam w tym świętym miejscu ukamienować. Jakim prawem? A po drugie, w tak przewrotny sposób zinterpretowali prawo, a przecież prawo ma służyć do tego, aby ocalić człowieka, a nie zabić. Jezus przyjmuje postawę wyczekującą, nie spieszy się i zaczyna coś pisać na ziemi. Jedyny raz, kiedy w Ewangeliach ktoś wspomina, że Jezus pisze. On, Słowo. Okazuje się, że nie tylko słowo mówione, ale także pisane. <laughs> Umie pisać, ale też pisze. I ten jeden, jedyny raz, kiedy on pisze, jest tutaj przedstawiony. I co się okazuje? My nie wiemy, co napisał. Jedyny raz pisze, a nie wiemy, co było napisane. Dlatego tutaj istnieją różne teorie, co Jezus mógł pisać na tej ziemi. No, niektórzy mówią, że grzechy tych oskarżycieli.
Może. Jest też taka teoria, że być może pisał fragment prawa mojżeszowego z Księgi Wyjścia, gdzie jest napisane: oddalisz sprawę kłamliwą i nie wydasz wyroku śmierci na niewinnego i sprawiedliwego, bo ja nie uniewinnię nieprawego. A może ujawnił, że Żydzi właśnie poprzez swój sposób postępowania sprofanowali świątynię, zbezcześcili ją. Jest taki cytat u proroka Malachiasza. Obrzydliwość zdarzyła się w Izraelu i w Jerozolimie. Oto zbezcześcił Juda świętość pańską. Może takie słowa napisał. A może tekst z Ozeasza, gdzie czytamy: nie będę karał waszych córek za nierząd i waszych synów za cudzołóstwo. Mężczyźni bowiem obcują z nierządnicami, nawet ofiary składają z nierządnicami świątynnymi. Nie wiemy. A może tak naprawdę pisał coś najbardziej istotnego, krótkiego. Coś, co nie może być wyryte w zimnym głazie, w zimnym kamieniu, lecz na piasku. Miłość, miłość miłosierna. To jest największe prawo. Na piasku napisane, bo ono musi być nieustannie wypisywane poprzez nasze życie. Wiemy, że ten napis na piasku bardzo szybko znika. Nieustannie miłość ma być realizowana. To nie można napisać coś, jakoś przykazanie i mieć święty spokój. Nie. Miłość realizuje się w każdej chwili, każdego dnia. Miłość miłosierna. A może pisze właśnie specjalnie na piasku, żeby pokazać, że te grzechy, które tam zostały zapisane, zostają wymazane. Jak wiatr wymazuje napis na piasku. Tak chociażby czytamy u świętego Pawła w liście do Kolosan. Was, umarłych na skutek występków, razem z Nim przywrócił do życia, darował nam wszystkie występki, skreślił zapis dłużny, obciążający nas nakazami. To właśnie, co było naszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża.
Tak, można by jeszcze dalej zastanawiać się, co Jezus pisał na ziemi, ale to już pozostanie na zawsze wielką tajemnicą. I teraz patrząc znowu na tę kobietę, czyż ona nie jest jakimś obrazem naszej pramatki Ewy i całego jej potomstwa, nas samych? Jezus przychodzi ulitować się nad ludzkością, nad potomstwem Ewy. I czytajmy dalej. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. To są właściwie jedyne słowa, które skierował do tych oskarżycieli. Kto z was jest bez grzechu? Proszę bardzo, niech pierwszy rzuci kamień. Genialna odpowiedź. Jezus nie dał się złapać w pułapkę. Ani nie zniósł prawa, ani nie potępił kobiety. Co więcej, tę pułapkę On odwrócił, że stała się pułapką dla tych, którzy ją przygotowywali. Kto z was jest bez grzechu? Proszę bardzo, niech rzuci pierwszy kamień. Jezus nie zniósł prawa, ale ubogacił prawo o prawo łaski, prawo miłości. Bo jak już wiemy, wielokrotnie to było powiedziane, miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Prawo miłosierdzia. I właściwie tym jednym zdaniem rozstrzygnął wszystko. W słowniku Dictionnaire Jésus czytamy dalej tak, cytuję. Słowo Jezusa w jednej chwili spowodowało, że pięści się rozluźniły, a piana nienawiści ustąpiła z ust oskarżycieli. Sprawiło, że wszyscy uczestnicy tej sceny mogli narodzić się na nowo. Uświadomiło każdemu, kim naprawdę jest przed Bogiem, grzesznikiem, niegodnym Boga, a równocześnie grzesznikiem, któremu przebaczono, jeśli tylko rozpoznał nieskończoną moc miłosierdzia i uwierzył w nią.
Koniec cytatu. Tak, to słowo nam jakby pokazało, kto z was jest bez grzechu. On nie mówi wprost, a ty jesteś, a ty? Nie. Kto z was? Stawia pytanie. Siostry i bracia, można się zadziwiać nie tylko mądrością tej odpowiedzi, bystrością umysłu Jezusa, ale przede wszystkim taką wielką głębią duchową, takim wielkim Bożym miłosierdziem wobec i tej kobiety, i wobec tych mężczyzn, żeby oni poszli i zastanowili się nad sobą. I rzeczywiście odchodzą jeden po drugim zawstydzeni. Kiedy to usłyszeli, czytamy, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. I tu zaczyna się druga część rozmowy. Jezus teraz zaczyna rozmawiać z tą kobietą. Posłuchajmy. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Po raz pierwszy w ogóle ktoś odezwał się do tej kobiety. Po raz pierwszy ta kobieta była o cokolwiek zapytana. Teraz ta kobieta może przemówić. Jezus w ogóle podniósł wzrok, zobaczył w niej człowieka, swoją siostrę, swoją oblubienicę. On chce patrzeć na tę kobietę, na tę, którą uratował przed ludźmi, którzy chcieli ją zabić w imię prawa Bożego. Jezus zawsze wstawia się za słabymi, za słabszymi, za pokrzywdzonymi, za kobietami. On wie, że kobiety są w gorszej sytuacji. Kiedyś wcześniej rozmawiał z Samarytanką długo, a dzisiaj uratował Żydówkę.
Ujrzał w niej człowieka, oblubienicę. On nie chce, żeby ona oddawała się już innym. Chce mieć ją piękną, narodzoną na nowo. Nikt ciebie nie potępił, ja ciebie też nie potępiam. Posłuchajmy jeszcze kolejnego fragmentu ze słownika. I ja ciebie nie potępiam. Trzeba dobrze usłyszeć te słowa. Słowa, w których brzmi rezygnacja z potępienia przez tego, który jako jedyny mógł potępić tę kobietę. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. Jezus mógł wziąć do ręki nie tylko kamień, ale wielki głaz. Nawet o tym nie pomyślał. Owszem, wziął, ale wziął w obronę kobietę. Możemy domyślać się, jaka przepełniała go radość, że mógł zrezygnować z tego, do czego miał prawo. Bo wielka jest radość z możliwości okazania łaski. Objawił, że miłosierdzie jest najwyższą formą sprawiedliwości. Koniec cytatu. Miłosierdzie jest najwyższą formą sprawiedliwości. Niebezpieczeństwo zostało zażegnane. Już wszystko jest dobrze. Kobieta może wstać, może iść. Może iść do domu. Może iść za Jezusem. Nie wiemy, gdzie poszła. Nie wiemy, co się z nią stało. Ciekawe, że zawsze te rozmowy Jezusa są jakieś takie niedokończone. Nie wiemy, co się stało z Samarytanką. Nie wiemy, co się stało z chromym uzdrowionym przy sadzawce Betesda. Nie wiemy, co się stało z ocaloną kobietą cudzołożną. Jakby Jezus specjalnie tutaj kończył i resztę pozostawiał, abyśmy myśleli. Jakby chciał nam powiedzieć, a teraz wy myślcie, wyciągajcie wnioski. Macie rozum, macie serce. Patrzcie i zastanawiajcie się nad własnym postępowaniem.
I dlatego teraz, już powoli kończąc tę refleksję, wyciągnijmy wnioski, jakie płyną z tej rozmowy dla nas. Po pierwsze, miłosierdzie, życzliwość. Obchodzimy teraz jubileusz, rok jubileuszowy. Mamy być pielgrzymami nadziei, jak to mówi papież Franciszek. Mamy czynić to, co Jezus czynił, to znaczy nie potępiać. Nie potępiajcie, nie będziecie potępieni. Mamy okazywać miłość, mamy uwalniać ludzi. <clears throat> Mamy cieszyć się z tego, że ktoś odnalazł drogę do Jezusa. To jest rok jubileuszowy. Każdy taki jubileusz był związany z jakimś darowaniem winy. Mamy cieszyć się chociażby z tego, że ktoś odnalazł drogę do stołu eucharystycznego, że może po wielu latach przyjmować Komunię Świętą, nawet jeżeli żyje w związku niesakramentalnym, nieregularnym jakimś, bo rok jubileuszowy to jest rok darowania długów, win. Szczególnie teraz, jeszcze analizując tę historię kobiety cudzołożnej, nie patrzmy zazdrosnym czy zgorszonym okiem na to, że ktoś odnajduje drogę do stołu pańskiego, ale cieszmy się z tego. Cieszmy się z tego, że ktoś może być podniesiony, że ktoś zostaje przygarnięty przez Jezusa. I teraz drugi wniosek. Zauważmy ciekawą rzecz, że to wszystko, ta cała historia z kobietą cudzołożną miała miejsce kiedy? Po nocy spędzonej na modlitwie na Górze Oliwnej. Jezus modlił się całą noc. Tam na początku tej historii jest to napisane. Owocem modlitwy jest miłość, jest miłosierdzie. To jest owoc właściwej modlitwy. Jakby taki papierek lakmusowy dobrej modlitwy. Czy sami jesteśmy miłosierni? Jeśli ktoś jest surowy, niemiłosierny, to należy się lękać takiego człowieka i należy się zapytać o jakość modlitwy. Jaka jest ta modlitwa, skoro prowadzi do surowości? Owocem modlitwy Jezusa była nieskończona miłość miłosierna.
Tak, pod tym kątem możemy także zanalizować naszą modlitwę i czy ona nas prowadzi do większej życzliwości, cierpliwości wobec ludzi. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny.